Dziś pokażemy Wam przepis na kabanosy Jelux. Mięso z łopatki mielimy na sitku osiem dziesięć milimetrów, a mięso z boczku na sitku cztery sześć milimetrów i łączymy ze sobą. Dodajemy peklosól, mieszankę do kabanosów Jelux, wodę i wyrabiamy do uzyskania odpowiedniej kleistości. Odstawiamy do lodówki na dwanaście godzin. Po tym czasie gotowy farsz nadziewamy w jelita do kabanosów i obkręcamy w kawałki o dowolnej długości. Osuszamy w wędzarni rozgrzanej do pięćdziesięciu stopni, aż kabanosy będą suche w dotyku i wędzimy w temperaturze pięćdziesięciu pięciu stopni do uzyskania ładnego koloru. Następnie parzymy w wodzie o temperaturze siedemdziesięciu trzech do siedemdziesięciu pięciu stopni do momentu, aż temperatura wewnątrz kabanosów wyniesie sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt stopni. Na koniec pozostawiamy do samoistnego wychłodzenia. Smacznego!